Siemka, siemka, toomajRC. Zapraszam Was na prezentację tego, co zakupiłem teraz w FC Kicie. Jest to taki porządny zestaw do bieżącego utrzymania podwozia w dobrym, nasmarowanym stanie, że tak powiem. A no po prostu jest to kilka takich tutaj elementów, których brakowało mi do bieżącego serwisu. Mianowicie przede wszystkim szukałem przy okazji dzięki za sprawną, fajną, przyjemną transakcję, realizację. Szukałem czegoś do smarowania czy naoliwienia łożysk, gdzie nawet instrukcja X-Raya w trakcie układania, składania mówi o tym, że warto takie nowe gdzieś tam delikatnie dotknąć olejkiem, co mnie zaskoczyło, bo byłem przekonany, że takie nówki to generalnie nie ma co ich ruszać, dodatkowo jak są pozamykane. No i szukałem czegoś dobrego do łożysk oraz przede wszystkim do oringów, żeby w dyfrach i w amorkach zająć się też nasmarowaniem oringami. Oto i zestaw, ten ProPack z 1up Racing jest dostarczony z taką fajną podstawką. Mamy tutaj 4 preparaty. Ten tak zwany Clear to jest olej do łożysk, jak są nowe, albo potem jak już są używane i je przeczyścimy, żeby je <clears throat> naoliwić, to można użyć sobie właśnie tej oliwki. Następnie ta oliwka czerwona służy do, one są tutaj opisane, do CV jointów, czyli tam gdzie powiedzmy części na przykład jeżeli chodzi takie przeguby, możemy sobie tym dobrze delikatnie naoliwić. Następnie mamy tutaj smar do o-ringów specjalny, tak żeby zabezpieczyć przed kontaktem z olejami silikonowymi w dyfrach i w amortyzatorach, ponieważ te o-ringi nie kochają się z tym silikonowym olejem. Następnie taki ogólnego zastosowania anti-wear, czyli smar, który zabezpiecza na przykład łączenia takich dogbone'owe, że tak powiem, przed nadmiernym zużyciem, wycieraniem się. Wszędzie tam możemy go zastosować. A osobno poza zestawem 1UP nabyłem taki dodatkowo, że tak powiem, tutaj z Racing Performance Ultra Bearing Oil, czyli jakiś super hiper oliwkę niby do łożysk. Zobaczymy, jak się będzie sprawdzać. I taki tutaj znowu smar akurat do o-ringów z MR33. Jest to zestaw, który pomoże mi, tak jak wspomniałem, w utrzymaniu sprzętu w należytym stanie, jeżeli chodzi o płynność podzespołów wszystkich takich mechanicznych, działanie i zabezpieczenie przed zużyciem, czyli łożyska i wszelkie połączenia takie metal w metal, CVD-ki i o-ringi.
To tyle z mojej strony. Dajcie znać, czego Wy używacie, czy używacie takich smarów, oliwek, jak Wam się to sprawdza. Ja Was na razie pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.